Kolejny balkonik, kolejne płytki położone i przyszedł czas na dobranie fugi. A w tym pomaga mi, a przede wszystkim inwestorom, bo zawsze po zakończeniu układania płytek przywożę taki wzornik fug. W tym wypadku wzornik fug Atlasa, by inwestor sam dobrał sobie taki odcień, jaki mu odpowiada. Uważam taką rzecz za mega pomocną w trakcie właśnie takiego dobierania koloru fugi, ponieważ w sklepie możemy dobrać te fugi, jasne, ale niekoniecznie musi być tam takie samo źródło światła, takiego samego koloru, temperatury i może to się wszystko nam potem różnić między sklepem a domem. Niestety z opowieści wiem też, że są fachowcy, którzy w ogóle nie pytają o kolor fugi inwestora, tylko po prostu sami dobierają na swoje hmm, widzimisię, czy tam swoje jakieś doświadczenie powiedzmy. Ale nie zawsze ktoś musi wybrać tą fugę taką, jaką oni sobie wymyślą, więc ja wychodzę z założenia, że to zostawiam inwestorowi, jeśli tylko chce. A już niedługo na kanale podsumowanie całego balkonu, kosztów, jakie były z tym związane. Także kliknijcie przycisk subskrypcji i obserwacji kanału, komentujcie, jeśli macie jakieś doświadczenia odnośnie właśnie wybierania fug, dobierania fug. Lajkujcie, jeśli Wam podobają się tego typu tematy.